Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Marka, 16 rozdział, wersety 9 do 15. Po swoim zmartwychwstaniu wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił 7 złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to tym z jego otoczenia pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich w drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym 11, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. To słowo dzisiejsze jest takim streszczeniem wszystkich spotkań Jezusa ze swymi uczniami po zmartwychwstaniu. Myślę sobie, że takim kluczem w tym wszystkim jest osobiste spotkanie zmartwychwstałego Jezusa. Pierwsze Maria Magdalena spotkała go, poszła, oznajmiła, nie uwierzyli. Potem uczniowie w drodze do Emaus spotkali Jezusa, powrócili i obwieścili pozostałym, lecz ci nie uwierzyli. W końcu Jezus przychodzi do całego grona 11 apostołów i wtedy spotykają go zmartwychwstałego i wtedy zyskują wiarę w zmartwychwstanie. Myślę sobie, że wiara w zmartwychwstanie jest kluczem do radości chrześcijańskiej. I bez spotkania ze zmartwychwstałym będziemy siedzieć pogrążeni w smutku i płakać. A Jezus zmartwychwstał i żyje. I On pragnie się z Tobą spotkać. I to spotkanie dokonuje się na przestrzeni wiary. Dlatego wiara jest kluczem do przyjęcia prawdy o Jezusie, który zwyciężył śmierć, który pokonał szatana i który rozprawił się z moim i z Twoim grzechem. Dlatego zachęcam do takiej modlitwy, do stanięcia przed Jezusem i przyjęcia tego spotkania osobistego, które On ma dla nas dzisiaj. Dziękuję.